No i są nowe obostrzenia, które będą obowiązywać w Polsce. Czy nowe obostrzenia są gorsze niż te poprzednie? I na temat kontrowersji dotyczących tych nowych obostrzeń, chociażby kwestia tego, że kościoły dalej będą pootwierane, a mamy ponad 30 tysięcy osób zakażonych. No właśnie, dlaczego na przykład sklepy meblowe czy budowlane mają być pozamykane na 4 spusty, a kościoły dalej mają funkcjonować? A także na temat innych obostrzeń, czy rząd robi wszystko, co w ich mocy, żeby walczyć ze skutkami koronawirusa. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat nowych obostrzeń jesteśmy tutaj na stronie rządowej gov.pl. Widzimy od 27 marca zmiany w zasadach bezpieczeństwa, zamknięte przedszkola i salony fryzjerskie oraz nowe limity osób w sklepach i kościołach. No i pojawiają się kontrowersje, bo na przykład przedszkole mają być czynne dla dzieci tutaj lekarzy, a także służb mundurowych. No i na przykład właśnie tutaj Polacy mówią w ten sposób, to znaczy, że co, dzieci na przykład mundurowych czy dzieci lekarzy są już po prostu odporne na koronawirusa, nie będą zarażać siebie nawzajem i tak dalej. No wiadomo, że lekarze po prostu są zaszczepieni, że mundurowi rozpoczął się proces szczepienia ich. Natomiast właśnie część społeczeństwa mówi, że to jest tak naprawdę dzielenie społeczeństwa na lepszych i gorszych, tak? Ktoś jest mundurowym, ktoś jest lekarzem, to jego dziecko będzie mogło pójść do przedszkola. Wiadomo, że te służby są niezbędne teraz do walki ze skutkami z koronawirusem, no ale oczywiście ja przedstawiam tę opinię społeczeństwa, ciężko jest mi powiedzieć, ja nie jestem mundurowy, ani nie jestem w takiej sytuacji. Natomiast co mają zrobić rzeczywiście pozostali, tak, którzy mają dzieci właśnie w wieku przedszkolnym, gdzie mają oddać, tak, a na przykład nie mają takiej możliwości, żeby zostawić swoim rodzicom czy teściom, tak, bo na przykład mieszkają z daleka od swojego miejsca zamieszkania. Widzimy, w ostatnim czasie obserwujemy wyraźny wzrost zakażeń, któremu towarzyszy zwiększona liczba zajętych łóżek oraz respiratorów i przede wszystkim wzrost liczby zgonów. Aktualne dane, liczba dynamika zakażeń rośnie, dlatego musimy reagować. Liczba łóżek dla pacjentów z COVID wynosi 36 tysięcy, liczba łóżek zajętych wynosi 27 tysięcy. Nowe zasady bezpieczeństwa od 27 marca do 9 kwietnia 2021 roku. No bo w ogóle te nowe obostrzenia potrwają teraz 2 tygodnie, tak? Jedna osoba na 15 metrów kwadratowych w sklepach do 100 metrów kwadratowych, jedna osoba na 20 metrów kwadratowych w sklepach powyżej 100 metrów kwadratowych. To jeśli chodzi o handel, tak? Czyli znowu będą pewnie kolejki przed sklepami.
Kult religijny od 27 marca w miejscach kultu religijnego będzie obowiązywał nowy limit osób. Na jedną osobę będzie musiał przypadać 20 metrów kwadratowych. Bez zmian pozostaje obowiązek zakrywania ust i nosa oraz zachowywania 1,5 metra odległości od innych osób. No ostatnio jedna z telewizji pokazała właśnie tak, odbywała się msza, była karteczka praktycznie na drzwiach, że w tym czasie na mszy może przebywać 44 osoby, a kamera weszła praktycznie do środka podczas tej mszy i tam było zdecydowanie więcej ludzi, także nikt sobie praktycznie z tego zakazu czy nakazu po prostu dotyczący liczby osób nic nie robił. No nie wiem, jak to funkcjonuje, tak, że nie ma tam żadnej osoby, która by to liczyła, ministranta czy po prostu kogokolwiek, w jaki sposób to funkcjonuje. Podobno teraz minister zdrowia rozmawia z przedstawicielami Kościoła katolickiego, że mają to bardziej weryfikować restrykcyjnie, a nie tylko kartkę przylepić, tak, no to jest w ogóle, no wyobraźcie sobie, tak, to tak samo jakby sklep na przykład miał jakąś limit, do tego sklepu może wejść 33 osoby i sklep sobie karteczkę przywiesza i nic po prostu z tego sobie nie robi. Przecież sklepy na przykład bardzo fajnie to rozwiązały niektóre, że albo dawały koszyk, tak, miały określoną liczbę koszyków na sklep, to nic nie kosztuje praktycznie, taki koszyk taki zwykły plastikowy. I na przykład, nie wiem, do danego sklepu mogło wejść 50 klientów, było 50 koszyków wystawionych, no więc wiadomo, że jak wszystkie koszyki zostały po prostu zabrane, była tam kobieta, która była przy wejściu, no to trzeba było poczekać, aż ktoś po prostu zwolnił się koszyk, ktoś wyszedł ze sklepu. Albo na przykład, nie wiem, blokadę na tę ciuchę antykradzieżową, tak, że po prostu przy wejściu był koszyczek ustawiony, każdy zabierał tą blokadę antykradzieżową i jak wychodził, to po prostu ją zostawiał. No też jest dobre, tak, no bo wyjdziesz, to nie weźmiesz tego ze sobą, zresztą po co ci taka blokada, bo to piszczy. A z drugiej strony jest ta liczba tych osób, tak, i oczywiście ktoś tam może to doglądać, natomiast w kościołach, no też nie mówmy, że w każdym kościele tak, to nikt tego nie pilnuje, ale no kamera też po prostu tej telewizyjnej nie była w każdym kościele, a wątpię, żeby to było w każdym pilnowane. Zwłaszcza, że teraz zbliżają się praktycznie święta Wielkiej Nocy, święcenie tych pokarmów. To też jest śmieszna dyskusja, bo mówi się o tym, że no powinny być po prostu święcenia tych pokarmów na dworze. No to znaczy, że co po prostu, jak będzie na człowiek na dworze, to już mniejsze ryzyko, że się zarazi, tak? Jeszcze pokarmy, które będą ustawione jeden koło drugiego, koszyczek i tak dalej. No, ja rozumiem religię i tak dalej, ale jest kwestia dyspensy, tak? Nikt nie mówi, że po prostu mamy zlikwidować Kościół katolicki, czy po prostu zlikwidować tradycję. Absolutnie tak, ale powstrzymać się po prostu od tego w tym akurat roku. W przyszłym roku może wszystko niech ruszy pełną parą i będzie pasterka i po prostu święta wielkanocne. Nic się nie stanie, zwłaszcza, że jesteśmy u progu, tak? Są te szczepienia. Już kilka milionów ludzi się praktycznie zaszczepiło, więc wystarczy, wydaje mi się, że chyba wytrzymać, tak, jak będą te szczepionki, chociaż nie chcę być tutaj rzecznikiem rządu, ale wydaje się, że po prostu powinniśmy wytrzymać te kilka miesięcy. Teraz tak, salony fryzjerskie i kosmetyczne od 27 marca zakaz działalności obejmie także salony fryzjerskie, urody i kosmetyczne w całej Polsce.
Żłobki i przedszkola tylko dla medyków. No i to jest właśnie kolejna sprawa, która dosyć kontrowersyjna. Ze względu na bezpieczeństwo dzieci i rodziców zamknięte zostaną żłobki i przedszkola. Wyjątkiem będzie sprawowane opieki nad dziećmi pracowników medycznych i służb porządkowych, m.in. żołnierzy, funkcjonariuszy policji i straży pożarnej. Tak to właśnie wygląda. No tylko, no właśnie, tutaj bo to budzi kontrowersję, znaczy wiemy o tym, że te służby są niezbędne, medycy są niezbędni, żeby ratować ludzkie życie, to jest rzecz oczywista, nikt tego nie kwestionuje, nie dyskutuje. Natomiast no, ktoś może powiedzieć, a równie dobrze potrzebny jest inny zawód, tak, piekarz. Piekarz jak nie będzie pracował, to nie dostarczy chleba, ludzie będą głodni chodzić. A piekarz też ma dzieci, tak, czy po prostu jakiś inny zawód. Nie wiem, kierowca na przykład komunikacji, który wiezie ludzi do pracy, tak, gdzieś ludzie jeżdżą komunikacją. Także jest to sporna sprawa. Pytanie też, w jaki sposób mają te przedszkola wtedy funkcjonować, tak? No bo dalej po prostu te dzieci mogą się zarażać, tylko tyle, że właśnie ci mundurowi czy po prostu lekarze będą zaszczepieni, więc to dziecko nawet jeżeli przyniesie koronawirusa z przedszkola, to teoretycznie nie zarazi po prostu tutaj swoich rodziców. Chociaż niektórzy mówią w ten sposób, no to powinniśmy w ten sposób poszerzyć tą grupę. Na przykład przedszkola powinny być dostępne dla tych rodziców dzieci, które mają, gdzie rodzice są zaszczepieni na koronawirusa. Chociaż no, tych grup, no to praktycznie to są lekarze, tak, i mundurowi, chociaż dopiero mundurowy się ruszył ten proces szczepienia. No ale właśnie, tak, znaczy ja nie wiem, tak, nie podważam tego, może to jest dobre rozwiązanie, rząd tu musi praktycznie rozwiązać tą sprawę, natomiast ja przedstawiam to, co mówią ludzie, tak, a więc budzi to kontrowersję. Potem mamy kwestię tego, że tutaj ważne, rodzice będą mogli skorzystać z dodatkowego zasiłku opiekuńczego, a więc dodatkowe praktycznie świadczenie ze strony państwa dla tych właśnie rodziców będzie przyznawane. Sport tylko zawodowy. Działalność obiektów sportowych zostanie ograniczona wyłącznie do sportu zawodowego. Wszelkie wydarzenia będą mogły się odbywać bez udziału publiczności. No i tego praktycznie nikt nie podważa, to jest rzecz oczywista. Sport to nie jest jakaś rzecz nadrzędna, bez której nie możemy żyć, funkcjonować, tak? Oczywiście bardzo ważna, ale no lepiej po prostu, żeby na razie po prostu przyhamować ten sport, niż żeby ludzie umierali, tak? No wiem, jaka sytuacja dramatyczna, po 35 tysięcy ludzi zakażonych każdego dnia, po kilkaset osób umiera każdego dnia, no to są straszne statystyki. W święta wielkanocne zostańmy w domu. Trudna sytuacja związana z COVID-19 wymaga ograniczenia naszej aktywności społecznej, także podczas zbliżających się świąt wielkanocnych. Jeśli chcemy wrócić do czasów sprzed pandemii, musimy być odpowiedzialni. W okresie świąt powinniśmy więc ograniczyć nasze kontakty wyłącznie do najbliższych domowników, a ewentualne spotkania przełożyć na inny, bardziej bezpieczny czas.
Wiele zależy od nas samych, dbajmy o siebie i swoją rodzinę. I to jest kolejna kontrowersja, jeśli chodzi właśnie o ten zapis, ponieważ rząd nic nie narzuca, tylko sugeruje. Odwołuje się do naszego zdrowego rozsądku. Z jednej strony okej, tak, jesteśmy świadomi, dorośli, aczkolwiek jak się popatrzy na ulicę na przykład i odwołuje się do nas, do zdrowego rozsądku i też kara się nas, żebyśmy po prostu stosowali te maseczki, no to sporo ludzi tych maseczek nie nosi, tak? Przynajmniej ja tak zauważam, moim zdaniem około 20%. Natomiast właśnie, czy tutaj nie powinny być jakieś nakazy, tak, że na przykład zakaz przemieszczania się między województwami, zakaz przemieszczania się w czasie świąt wielkanocnych bez ważnego powodu, przyczyny. To jest kluczowa sprawa. Praca zdalna, wszędzie tam, gdzie możesz. W całym kraju zalecamy także pracę online. No to było wcześniej, tak. To też jest śmieszne, bo rząd zaleca pracę zdalną. To już dawno po prostu pracodawcy tam, gdzie mogą, to robią tą pracę zdalną, ale nie wszystkie po prostu branże mogą pracować zdalnie, to jest rzecz oczywista. Nie pozostałe ograniczenia bez zmian edukacji uczniowie wszystkich klas szkół podstawowych, ponadpodstawowych, słuchaczów, placówek kształcenia ustawicznego oraz centrów kształcenia zawodowego uczą się zdalnie. I to też jest zarzut właśnie do strony rządzącej, dlaczego wcześniej praktycznie nie były te edukacja w trybie zdalnym. Ja mówiłem od samego początku, ona się powinna odbywać w sposób zdalny od razu do końca tego roku szkolnego. Po co po prostu ten powrót uczniów, tak, na tydzień, na dwa, na miesiąc, potem znowu praktycznie przerwa. To jest bez sensu, tak, to jest bez sensu. Tak samo było te ferie praktycznie zimowe, że one będą przedłużone. Od razu, od samego początku to praktycznie powinno być wprowadzone bez jakiegokolwiek tutaj podważania tego, a nie takie przedłużanie. Jeszcze tydzień, jeszcze 2 tygodnie i tak dalej. Bez sensu to kompletnie wygląda. Hotele, obiekty pozostają zamknięte z wyjątkiem m.in. hoteli robotniczych, a także na przykład dla medyków, kierowców wykonujących transport drogowy czy żołnierzy. No to jest też oczywista sprawa, hotele tylko po prostu dla tych, którzy, bo niektórzy muszą rzeczywiście korzystać z hoteli, tak, hotele robotnicze muszą być. Kultura wciąż zamknięte będą teatry, kina, muzea, galerie sztuki. No jak mamy tyle ludzi praktycznie zakażonych, to też jest oczywista sprawa. Sport, to tak jak tam wcześniej było, ale zamknięte pozostają siłownie, kluby fitness, stoki narciarskie, baseny, sauny i solarnia. Szczepienia i społeczna dyscyplina najskuteczną bronią walki z COVID-19. Pokonanie COVID-19 jest możliwe tylko poprzez przerwanie transmisji wirusa z człowieka na człowieka. Tylko że oni ciągle nakręcają, mówią o tych szczepieniach, szczepieniach, szczepienia, tylko nie ma tych szczepionek. To jest największy problem, tak? Bo oni tak mówią, jakby te szczepionki zalegały w magazynach i o, wy niedobrzy Polacy, nie chcecie się szczepić. A są te szczepionki? Ja mieszkam na przykład w Poznaniu i tutaj prezydent Poznania mówi, że oni są w stanie praktycznie zaszczepić całe miasto, no milion ludzi w przeciągu miesiąca. No jest super sprawa, świetnie, tak? Mamy takie moce przerobowe w Poznaniu, ale nie ma szczepionek. Są w stanie zaszczepić, ale nie mają tyle szczepionek, tak? Mają ograniczoną pulę, poza tym są pewne grupy wiekowe są szczepione. Okej, to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba.